Siemaneczko, z tej strony Kacper, witam was w kolejnym odcinku dzisiaj. Gramy w pacbits. Gramy w pacbits. Dzisiaj zaczynamy od Free Rainbow Packa. Odejść. Jest walkout! Co to jest? Co to jest?
Amunika.
Argentyna?
Busia będzie na kanale.
Juve, Paulo Dybala, trudno. Ej, no dziewczyny, odejdźcie, no. Paulo Dybala, dobra, może być.
Co robisz? Nagrywasz odcinek? No nachryła, polubiła.
Tak.
Busia będzie na YouTube'a.
Cicho bądźcie. Dobra, idźcie!
Busia będzie na YouTubie.
No idźcie!
Busia.
Bo ja was kopem wygonię. Ja tego odcinka nie wrzucę. Dobra, Paulo Dybala.
O.
To jest niezły traf. Jeszcze jedną paczkę od Brazylia.
O, Felix, proszę.
Leo podpisato. Nie umiem dobrze po brazylijsku. Dobra.
3 na 3 na 3 na 3.
Save. Dobra, i zobaczymy, czy mamy paczki dzisiaj do otwierania. My pack. No, mamy tylko ten special. 8. Czemu? Czemu te reklamy? Angelika, jeszcze raz cię zobaczę na kamerce, to wygonię cię. Widzę cię na kamerce.
Nie.
No Angela, no, byłaś na odcinku już.
Ale ja na nie byłam. Ale żuku. No tak.
Hiszpania. Nie! No Williams może być, no ale ja wolę... O nie. Widzicie, kogo na golkipera trafiłem? Przyjrzyjcie się.
Korna jak nic.
Golkipera Ikera Casillasa. Nie, ja go chcę sprzedać. Dobra, otworzymy jedną paczkę z premium. Co to? A, bez walkoutu. Skip, beznadzieja. No kurde, co? Garcia. Save. Dobra. Light rounds. 43 tysiące. Nie, nic sobie za tyle żadnej paczki nie kupimy.
A ile ja mam tych żetonów? Jeden. No to nic sobie też nie kupię. Bronze Pagoni. Rainbow Light Pack. Kurde, mać. Dobra, Enter Draft. Jaką formację wybierzemy? 4-5-1. Sergio Ramos, Milikowicz, Pires. Jeśli dobrze czytam, bo ja francuskiego też przecież nie umiem. Luis Suarez, Cristiano Ronaldo! Oceniony na 99 overalla. Bierzemy go. Mam... Dobra, z Juventusu albo z Portugalii. No i dupa. Błaszczykowski, dobra. Portugalia, Juventus, Portugalia, Juventus. Dobra, Paulo Dybala. Rice. Nie, nie chcąc. Portugalczyk albo Juventus, Portugalczyk albo Juventus. No nie, Ivan Rakitic chyba będzie miał najwięcej. Albo Jan Vidal. Linglet.
Angela!
Jordi Alba.
Co pije krowa? Krowa.
Zwykłą wodę.
Dobrze, Kacper. Nie.
Tak.
No tak, tylko chciałam.
Lala Milikowicz, João Cancelo.
Jaki kartka ma kolor?
Biały.
No, cały czas. Jakiego koloru jest krowa? Biała. Co pije krowa?
Mieszańca. Takiego
Fota.
Co?
Dobrze, kurde, chciałam to sprankować, że ty powiesz mleko. No. A to ile będzie sekundowy twój odcinek albo minutowy?
Nie rozpraszaj mnie, bo w ogóle go nie wrzucę.
Dobra. Okej. Okej.
Pogba. Dobra, bierzemy Pogbę. Będzie miał zgranie z Lingletem.
No co, nachyliła, no.
Na jaką on jest na CM.
On lubi nachylić. No co on...
Zobaczymy, czy też będzie miał zgranie z tym.
Czemu ci tacy łachnie?
No nie, no więcej zgrania daje on. Vidal, kurde, Pogba, szkoda mi. Griezmann, Incent, Lilic, Benzema. Na scenie mamy już Cristiano Ronaldo.
Chile, Brazil, Kanada, England. Van Bissaka. Jeśli dobrze czytam, bo ja się nie znam za bardzo na innych językach. Gaja. Jak gej. XD. LB, Leben. Nie, no już mamy na LB. Robertson albo... Nie, Robertson, no Robertsona biorę LB. N, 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 N. Belgia, Neymar. Po brazylijsku Neymar. Na lewy, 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 lewy. Nie ma tej pozycji. No szkoda, no. No szkoda. Anglia, Francja, Netherlands, Argentyna, nie. Nie, dobra. Narywy. Nie ma tej... Trudno. Trudno. Będziemy mieć zgranie. Netherlands, Germany, Rugani, na SCB, nie wierzę. Dobra, kończymy. Finish, 93 zgrania. Dobra, prawie mieliśmy na 100. Ej, zobaczcie, forwards. Na ile? Prawie mieliśmy na 100 forwardsów. Sim. Sim. Sim, z kim gramy mecza? The Room.
No chodź na lody.
Nie, nie chcę. Dobra. Idę na lody. Dobra, finish 3-1 wygraliśmy. Dobra, gramy z Manchesterem United.
No nie było.
Dobra.
No.
Patyczki wzięłaś? Tak wziąłem.
A nie, no łyżką.
No ja chciałem te w rożku.
Ale nie było, dziecko.
Nie ma.
Jezu.
No, to łyżką, no, co mam ci poradzić?
Ja nie mogę, przegrałem.
No.
Dobra.
Łyżką.
No tak.
Przesuń, Kacper.
No po co? No kurde.
Połóż.
No idźcie do pokoju se. Ej, weźcie to, idźcie do pokoju. I no nie
Łyżki.
Łyżki sobie weź.
Bardzo.
Już. Masz. No uważaj. Proszę, Angelika.
Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Elo, elo.